Witajcie, z tej strony Mr. Dropsiak. Dzisiaj wam pokażę mapę do edycji i do ćwiczenia aima. Moim zdaniem najlepsza mapa dla początkujących, którzy chcą się nauczyć. Naprawdę polecam. Oczywiście mam lagi. Jak to zawsze. Jak możecie zauważyć, mam największy ping na świecie. No, wybieracie sobie bronie swoje. No i generalnie no to możecie tą broń. No, tak jak chcecie. Się staram bez PMA grać, więc edytujecie sobie, no tak spokojnie. No, generalnie jestem botem. No i tak macie. Jakby na tym tam, gdzie jest ten metal, no to edytujecie sobie, zabijacie tego bota. I one strzelają jakby co, tylko... No patrzcie. Jakieś... Chyba musimy tak, musimy najpierw do nich strzelić, no i my jesteśmy nieśmiertelni niestety. No i tak to wygląda mniej więcej. Oczywiście jestem botem. No i tak to wygląda. No. No i generalnie no to tak to wygląda. Jak chcecie, to możecie też popróbować, tam są jeszcze inne levele. No i do następnego. Cześć. Oczywiście zostawcie jeszcze, zapomniałem powiedzieć, zostawcie subika i lajka z dzwoneczkiem. No i siema. Pa, pa. Do następnego.